Ta wierzytelność musi być wartości no, znacznej, w każdym razie mniej więcej porównywalnej z wartością, przynajmniej oszacowaną, nieruchomości. Największy kłopot jest dla kogo? Dla kogoś, kto ma służebność gruntową drogi koniecznej i dożywocie. Dzień dobry Państwu, witam. Nazywam się Roman Kom, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Prawo na co dzień. Moim gościem i Państwa gościem jest obecna tu w studium pani radca prawny Edyta Boguszewska-Czernikow.
Witam Panie mecenasie, witam Państwa.
Już w tym tandemie występujemy nie pierwszy raz, w związku z tym ci, którzy obserwują nasze programy, to już nas widzieli i wiemy, że zajmujemy się we dwoje prawem cywilnym. O czym dzisiaj będziemy rozmawiali z sobą, ucząc w ten sposób, mam nadzieję, Państwa. Wracamy do tematu egzekucji, ale nie egzekucji pod tytułem ucinanie głowy czy rączki, a egzekucji w rozumieniu prawa cywilnego, czyli przymusowemu, przymusowej właśnie egzekucji, wymuszeniu na dłużniku, aby spłacił naszą wierzytelność. Dotychczas mówiliśmy o egzekucji z rachunku bankowego, z ruchomości i podobnych rzeczach, a natomiast w różnych wierzytelności, natomiast w tej chwili mówimy o egzekucji znacznie trudniejszej, ale też czasami, a przeważnie, znacznie bardziej efektywnej finansowo, czyli dającej zdecydowanie większe szanse na zwrot zainwestowanych przez nas, znaczy pożyczonych przez nas pieniędzy lub rzeczy.
Wierzytelności z, z tytułu pracy.
A więc egzekucja z nieruchomości. Cóż, żeby mieć egzekucję z nieruchomości, móc prowadzić egzekucję z nieruchomości, to najpierw musi być wierzytelność.
Nieruchomo- I nieruchomość też trzeba mieć.
Nie, tak, ale najpierw musi mieć wierzytelność i ta wierzytelność musi być wartości no, znacznej, w każdym razie mniej więcej porównywalnej z wartością, przynajmniej oszacowaną, nieruchomości. Dlaczego to zatem o chwilę opowiemy. Po drugie, no, musimy wiedzieć, że nasz dłużnik jest właścicielem konkretnej nieruchomości.
Nie najemcą, tylko właścicielem.
Nie tak. A z tym bywa um, różnie, zwłaszcza no, nie zawsze wiemy, że ktoś, kto mieszka tu i tu, tak, albo ma tu i tu swój zakład produkcyjny, to jakim tytułem prawnym, jaki tytuł prawny do danej rzeczy po, posiada.
Bo to nie musi być tylko lokal mieszkalny oczywiście, to może być lokal użytkowy.
Tak, i teraz co, co to jest nieruchomość? Najkrócej mówiąc, mam nieruchomości tak. Kawałek kuli ziemskiej, zwanej przez geografów geoidą, bo nie jest okrągła, wbrew słowo kula to wcale nie jest kula. E,
Ale też są to te budynki z tą <laughs> nieruchomością, czyli z tą ziemią związane, innymi słowy.
tak, czyli z, z, tak, zabudowania, tak mówi pani mecenas, trwale z gruntem związane, ale w zabudowaniach możemy mieć jeszcze coś, co stanowi odrębną własność od budynku, czyli lokale.
Lokale.
Wtedy ten właściciel lokalu ma ułamkową część własności do gruntu pod budynkiem. Tę formę własności lokali, taka forma się już wykształciła w czasach Imperium Romanum, jeszcze w czasach Republiki, gdy zaczęto budować kilkupiętrowe kamienice na Zatybrzu w Rzymie. Ale <laughs> nie męczmy Państwa Rzymem.
Pan mecenas mógłby długo na ten temat opowiadać.
I tak, ja mógłbym długo, ale nie o tym teraz.
Tak.
E, mamy nieruchomość, ale musi być ta nieruchomość jakoś mm, określona, tak? Więc żeby ją jakoś określić, to wprowadzono szereg opis, sposobów opisów tych nieruchomości. Pierwszy taki opis powszechny nieruchomości, nam znany, wprowadził w tysiąc osiemdziesiątym szóstym roku, tysiąc osiemdziesiątym szóstym roku Wilhelm, zwany zdobywcą, czyli pan, który najechał z Normandii Anglię. No i żeby móc opodatkować Anglosasów mieszkających na terenie Anglii, bo Walia i Szkocja były od czymś wtedy zupełnie oddzielnymi państwami, spowodował sporządzenie powszechnego spisu nieruchomości. Ja tylko dodam, że takie same spisy próbował, ale nie były aż tak powszechne i tak dokładne, próbował także w tejże samej Anglii wprowadzić, uwaga, wnuk Mieszka Pierwszego, król Anglii i Danii, Kanut Wielki. No ale to już historia, tak?
Może wytłumaczmy, czym jest kataster.
Więc kataster. Co to takiego dziwnego? Więc kataster pojawił się na ziemiach polskich, ale nie w, w prawie polskim, a w prawie Austrii i Prusiech. W tysiąc osiemset siedemnastym roku zaczęto wprowadzać pierwszy kataster austriacki, ale tak naprawdę powszechny kataster austriacki wszedł w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku i też w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku pojawił się kataster pruski. O co chodziło? O to, że państwo tamte było dość wbrew pozorom zdecentralizowane i większość spraw ludzie załatwiali, mówiąc po dzisiejszemu, w urzędzie gminy, a więc gminy musiały mieć własne dochody. Pomyślano w ten sposób, jak najprościej zapewnić stabilne dochody gminy, ano poprzez opodatkowanie nieruchomości na terenie tych gmin się znajdujących. No ale jak opodatkować nieruchomości? No to znaczy trzeba je opisać, tak? Pomierzyć, sporządzić mapy, opisać te nieruchomości i zrobić listę właścicieli. I to jest właśnie kataster. Tak? Jak już powiedziałem, obydwa katastry austriacki i pruski zostały wprowadzone tak naprawdę w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku.
Po wprowadzeniu prawa polskiego stopniowo traciły swój byt. W tej chwili można się dowiedzieć, znaleźć te katastry w archiwach. Kataster niemiecki jest pruski, oczywiście spisany po niemiecku, kataster austriacki na terenie Galicji pisany po polsku. A ja w swojej praktyce, czasami dziwnej, <laughs> i sięgam, muszę sięgać do takich dokumentów także. Ciekawe są, tak?
Ale podatku katastralnego nie mamy w Polsce.
No i teraz mamy w Polsce sytuację taką, że mamy, mamy kataster.
Mhm.
Naprawdę, mamy kataster. Mamy wydziały geodezji, gospodarki gruntami i katastru. Więc mamy kataster, w którym są opisane wszystkie grunty. Kiedyś zostały takoż wyszacowane. Mamy listę właścicieli. W ramach tego katastru mamy rejestr wszystkich nieruchomych gruntów i mamy osobny rejestr budynków i lokali. Ale nie mamy podatku katastralnego. Hmm. Dziwne, no ale prawdziwe. Myślę, że cały szkopuł polega na tym, że jak ktoś myślał o wprowadzeniu podatku katastralnego, to myślał o tym, żeby te opłaty od nieruchomości były zbyt duże.
To znaczy, bo to jest też nic innego jak taki sposób opodatkowania nieruchomości. On w przypadku podatku katastralnego, on zależy od wartości nieruchomości.
Więc to powinien być jakiś tak naprawdę nawet nie procent, a promil wartości nieruchomości po to, aby właściciel nieruchomości, o, o, obgryzając paznokcie, ale był w stanie co roku go zapłacić, a nie żeby, a nie, tak, a nie żeby musiał,
Bo to różnie, <clears throat> różnie na zachodzie to wygląda, tak? To od, od pół, pro, pół procenta do nawet czasami kilku procent.
a, a nie żeby musiał brać kredyt na zapłatę podatku katastralnego, bo tak się nie da. Na dłuższą metę po prostu tak nie może być. I teraz
Ale też dlaczego, też dlaczego o tym mówimy? Dlatego mówimy o tym, że te wszystkie rejestry, one są takim doskonałym źródłem y, informacji, tak, w przypadku egzekucji nieruchomości.
informacji,
No i tutaj um, organy nie zajmują takiej jednolitej, um, jednolitej linii, um, w jaki sposób traktować te dane, czy to są dane osobowe, czy niekoniecznie, raczej idą w kierunku tym, takim, że są to dane osobowe, dane właścicieli. Z tym, że taki, taka osoba, która żądałaby ujawnienia pewnych danych, ona oczywiście może mm, powoływać się, że ona zna doskonale dane swojego dłużnika, tak, że ja nie muszę wiedzieć, że te pieniądze jest mi dłużny Jan Kowalski, zamieszkały w konkretnej miejscowości, o konkretnym numeru PESEL, tylko no, chciałbym dostęp do, do tej wiedzy związanej z jego nieruchomościami, gdyż mam konkretny interes prawny w tym i wynikający z tytułu sądowego, tak?
bo już go znam, z jego nieruchomościami, z jego majątkiem. No i teraz problem polega na tym, że każdy starosta, bo te rejestry, katastry są w rękach starostw, starostów, każdy starosta sam indywidualnie podejmuje decyzję, czy takie dane, informacje udostępnić, czy nie udostępnić.
Mhm.
A w ramach RODO, czyli Urząd Ochrony Danych Osobowych, twierdzi, mm, mm, to są dane osobowe. No i właśnie tutaj mamy dysonans poznawczy.
Ten problem właśnie, o którym mówiliśmy, tak.
Dysonans poznawczy. I jakie dane osobowe, skoro ja je znam? No dobra.
No i to jest na pewno ten element, który mm, utrudnia tą egzekucję z nieruchomości.
Tak, bardzo tak. Jeżeli przy zawieraniu umowy z naszym hmm, przyszłym dłużnikiem od razu sobie tej, nieruchom- tej informacji nie pobierzemy od przyszłego dłużnika. Tu macie Państwo wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka na tą okoliczność, o której już mówiłem. Ale pani mecenas powie lepiej.
To jest dosyć znany wyrok, wyrok z dwa tysiące siedemnastego roku. I tutaj Europejski Trybunał Praw Człowieka uznał wprost za no, taką naruszenie prawa własności i też godzenie w prawa człowieka wprost.
Naruszenie prawa własności.
Uznał taką egzekucję, która była skierowana do nieruchomości, a sprowadzała się do zaspokojenia wierzytelności dwóch tysięcy złotych, dwóch tysięcy euro.
Euro, dwóch tysięcy euro.
<laughs> Tak.
No a
Czyli to nie takie narzędzia te sądy, to, to konkretne państwo przyjęło w, tych, w, w tej sprawie.
znaczy, jako państwo doprowadziła do przeprowadzenia takiej egzekucji, przy czym wartość nieruchomości była wielokrotnie większa niż te owe dwa tysiące euro.
Czyli tutaj Europejski Trybunał stwierdził, że coś tutaj nie zadziałało, że sądy raczej powinny jakby zmienić ten sposób, zawiesić egzekucję, mhm.
No i porównywać jedno z drugim.
Że to jest niewspółmierność środków do celu.
No dobrze.
Chyba trzeba się z tym zgodzić.
No, jako właściciel nieruchomości na pewno to
Ale też jakie ten, jakie ten wyrok ma przełożenie na egzekucję z nieruchomości? Tutaj taki dłużnik, gdzie, jest ta, gdzie ten dług dłużnika jest w stosunkowo niskiej wysokości, może się bronić i może skarżyć wprost czynności komornika.
może się bronić. Działania komornika,
I są duże szanse, że wybroni się.
że się wybroni. Co do tego sposobu prowadzenia egzekucji oczywiście.
Ale do innego już może niekoniecznie.
To już niekoniecznie. Teraz tak, jak Państwo pamiętacie z naszych poprzednich audycji dotyczących egzekucji, mogliśmy my jako wierzyciel, mając już tytuł wykonawczy, czyli wyrok opatrzony klauzulą wykonalności, wyrok sądu cywilnego, iść do pierwszego, do tego komornika, którego chcieliśmy sobie wybrać, z okręgu sądu apelacyjnego, gdzie mieszkał sobie nasz dłużnik.
Czyli stosunkowo szeroko.
Tak, czyli mieliśmy duży, duży wybór. W przypadku nieruchomości takiej możliwości już nie ma. Chyba że w okręgu sądu rejonowego, czyli dawniej powiatowego, jest kilku komorników. No ale tak się zdarza tak naprawdę wyłącznie w dużych miastach.
W większych miejscowościach.
W mniejszych miejscowościach czy w, w powiatach rzeczywistych nie.
Często jest to jeden komornik wybrany.
Jeden komornik na terenie jednego sądu rejonowego. I w tym momencie jesteśmy my do tego komornika i ta nieruchomość przypisani.
Skazani w gruncie rzeczy.
Ruch, tu już ruchu żadnego nie mamy, tak?
Tak. I tutaj nie ma zastosowania już ten artykuł dziesiąty ustawy o komornikach, czyli możliwość wyboru komornika, bo we wszystkich innych sprawach, oprócz tych, o których właśnie mówiliśmy, um, można tego komornika wybrać, a tutaj jest to po prostu niemożliwe.
Wyboru. Tu macie Państwo ten przepis, o którym była mowa. Tu musimy, jesteśmy skazani na tego jednego komornika, którym w tym momencie powinniśmy umieć współpracować. Ale cokolwiek by to znaczyło. No dobrze, czyli już wiemy, który to komornik jest właściwy, a co powinno, powinno wyglądać, jak powinien wyglądać wniosek do komornika o pod tytułem Komorniku, uprzejmie Cię proszę, zacznij prowadzić egzekucję z nieruchomości. Oczywiście musi być tytuł wykonawczy, ale musi być opisana nasz dłużnik
Znaczy tu nie może być wątpliwości, że chodzi o egzekucję z nieruchomości.
i musi być, tak, i musi, musi być wyraźnie napisane, że chodzi o egzekucję z nieruchomości, musi być nasz tytuł wykonawczy, musi być nasz dłużnik i musi być opisana nieruchomość. Czyli działka ewidencyjna
Numer księgi wieczystej.
i księga wieczysta nieruchomości, tak? Albo kawałka ziemi, albo budynkowa, albo lokalowa. No i stąd wniosek prosty, że bardzo by się nam przydały dane z katastru, jeżeli nie mamy tej informacji, nie pobieramy informacji od dłużnika o tym wszystkim na etapie sporządzania umowy.
To chyba warto o tym pomyśleć, żeby już na etapie jakiejś takiej ryzykownej, w szczególności transakcji, zastanowić się, czy, czy nie, nie spytać wprost tego dłużnika, jakie są dane tej nieruchomości.
No wtedy, gdy, wtedy, gdy chodzi... No, w każdym razie pamiętajcie o tym, że banki zawsze o to pytają. <laughs> Zawsze. Tak? Zawsze chcą zabezpieczyć, to jeszcze dodatkowo zabezpieczenia hipotecznego, ale zawsze w tym momencie chcą jeszcze wiedzieć, jakie nieruchomości iż potencjalny kredytobiorca ma,
Jakie inne ewentualne.
tak? Po to, żeby móc rzeczywiście skutecznie prowadzić egzekucję. Ewentualnie w przyszłości. Tak? Po pierwsze, inni wierzyciele. Znaczy, to już może nie z urzędu, tylko inni wierzyciele, jeżeli kierują egzekucję do stosunku do tej samej nieruchomości, ale później, no to yy, Komornik mogą się tylko do egzekucji przyłączyć. Komornik w stosunku do tych wierzycieli nie powtarza innych czynności
Czyli na przykład nie opisuje ponownie tej nieruchomości, a jedynie info, i nie szacuje, a jedynie informuje.
ponownie nieruchomości i nie oszacuje. Mówię, że przeprowadził to i to, prawda? I jeszcze jest jedna istotna kwestia, mianowicie jeżeli wierzyciel się przyłącza do już prowadzonej egzekucji, to będzie zaspokojony z wyników egzekucji nieruchomości dopiero po tym wierzycielu, który był pierwszy. No to tak, to pamiętajcie o tym, że warto się ścigać i być tym pierwszym, tak?
Czyli nie procentowo w tym momencie.
Teraz tak, kto jest uczestnikiem postępowania z urzędu właśnie, czyli z artykułu dziewięćset dwudziestego drugiego Kodeksu Cywilnego? Ano wszyscy ci, którzy mają do tej nieruchomości ograniczone prawa rzeczowe albo prawa zobowiązaniowe.
Jakieś prawa.
Co to oznacza?
Znaczy może to jest takie skomplikowane, ale w rzeczywistości to jest proste. No tutaj chodzi tak naprawdę o tych dożywotników.
Tu macie Państwo tak, ktoś, kto ma na tej prawie, na tej egzekucji, nieruchomości, która ma być objęta egzekucją, użytkowanie.
Mhm.
Służebność gruntowa, czyli na przykład prawo przejazdu, własnościowe, spółdzielcze prawo do lokalu, gdy jest prowadzona egzekucja w stosunku do spółdzielni mieszkaniowej z nieruchomości budynkowej. Kto ma hipotekę, no to jasne, dożywocie. I to są te części, powiedzmy, ograniczone prawa rzeczowe. I tu macie dalej prawa zobowiązaniowe, czyli umowy najmu, dzierżawy, inne wyszczególnione tutaj.
Czy też nawet taka służebność drogi koniecznej.
I teraz, jak dla mnie, największy kłopot jest dla kogo? Dla kogoś, kto ma służebność gruntową drogi koniecznej i dożywocie. Dlaczego? Dlatego, że nabywca nieruchomości w drodze postępowania egzekucyjnego wchodzi we własność tej nieruchomości bez jakichkolwiek obciążeń. Tak by było znaleziona na ulicy, tak? I wszystkie te obciążenia wpisane do księgi wieczystej znikają, nie ma ich, tak? To oznacza, że w tym momencie ten, kto jest dożywotnikiem, czy ma hipotekę, czy ma służebność gruntową, powinien na początku uruchomionej egzekucji, o czym w następnej audycji będziemy mówili, jak to wygląda, zgłosić się do komornika, który prowadzi egzekucję, powiedzieć: panie komorniku albo pani komornik, a ja mam dożywocie na tej egzeku-, na tej nieruchomości. Albo ja mam służebność drogi koniecznej, albo jestem najemcą.
Najlepiej to chyba taka osoba powinna udać się do specjalisty po poradę.
No, to jest oczywiste, że my jako prawnicy wiemy, że nawet jeżeli sami musimy iść do sądu, to zawsze prosimy koleżankę lub kolegę, aby był naszym pełnomocnikiem. Nie dlatego, że nie znamy prawa, ba znamy, ale tak będzie dla nas bezpieczniej z wielu powodów. Natomiast yy, Jeżeli, co to oznacza? Musimy, teraz nikt z nas jako dożywotnika, czy mającego służebność, czy najemcę, nie informuje o tym, że taka egzekucja jest prowadzona. Co to oznacza dla nas? To powiedzmy najemców nieruchomości. Ano tak, mamy, wynająłem sobie pole, na którym posadziłem porzeczki, a umowa najmu jest na pięć lat, by mi się to opłacało. A w międzyczasie to pole będzie w egzekucji i nasze przyjdzie nowy właściciel i porzeczki nam zaorze i powie, a czego to? Tak? Więc co to, co to oznacza? Ano to oznacza, że każdy, kto ma czy prawo rzeczowe, ograniczone prawo rzeczowe, czy prawo zobowiązaniowe do jakiejś nieruchomości, w trosce o własne bezpieczeństwo powinien od czasu do czasu badać treść księgi wieczystej i szukać informacji, czy a jest wpis o tym, że, że komornika, że będzie prowadził egzekucję z nieruchomości, albo już jest informacja w dziale trzecim, tak, że ta egzekucja jest już prowadzona.
To są działy trzecie Księgi Wieczystej.
W tym momencie jest informacja, który to komornik i powinniśmy natychmiast albo jeszcze szybciej zgłosić się do tego komornika z naszym roszczeniem. Ano dlaczego? Dlatego, że wszyscy, wszystkie te osoby, jeżeli mają jakieś prawo rzeczowe albo zobowiązaniowe, mają tytuł prawny do otrzymania w drodze egzekucji z pieniędzy uzyskanych z egzekucji odszkodowania. No i teraz wyobraźmy sobie kogoś, kto ma lat hmm, siedemdziesiąt, a większość takich ludzi nie, nie potrafi posługiwać się komputerem, a ma sprawdzać elektroniczną księgę wieczystą, żeby się dowiedzieć, czy za chwilę jego dożywocie nie będzie nic warte. Tak? E, czy to
No tak, tym bardziej, że te umowy dożywocia są oczywiście na rzecz osób starszych jednak ustanawiane.
starszy, starszy, prawda? E, to samo dotyczy wszystkich innych. E, więc jeżeli nie będziemy sprawdzać księgi wieczystej e, co jakiś czas, w miarę często, to się może okazać, że egzekucja będzie przeprowadzona i my zostaniemy z niczym. Bośmy się nie zgłosili jako osoby mające prawo do uczestniczenia w postępowaniu egzekucyjnym z urzędu i odebrania naszego odszkodowania. Co prawda ja nie bardzo widzę, jak można odebrać odszkodowanie za jedyną drogę, drogę konieczną do naszej nieruchomości będącej z tyłu, e, za tą nieruchomością, ale hmm, zostawiam to już sądowi. <laughs> Za to bierze...
No to też mo- może być problematyczne też wyliczenie tej kwoty odszkodowania w przypadku dożywotników, bo to też trzeba założyć, oszacować, ile osoba będzie żyła.
Tak. Tak. Jeżeli, jeżeli dożywotnik ma lat siedemdziesiąt, potrafi dziennie przejechać na rowerze sto kilometrów, a znam tak, takich, A
To jest zupełnie inny dożywotnik niż taki dożywotnik, który zupełnie jest tak, osobą leżącą.
niż ten, kto, który jest już obłożnie, ciężko chory. Przy tych, przy tych samych siedemdziesięciu latach chodzi już o laseczce. Nie?
Tak, więc kwota odszkodowania może być inna.
No, powinna być nawet, ale mm, trudno to zawsze.
Powinna.
Znowu najprawdopodobniej będzie się trzeba o to moje odszkodowanie jako dożywotnika solidnie wyprocesować. Dalszy postęp egzekucji z nieruchomości. Komornik, jak już u, sprawdzi, która to jest nieruchomość, sprawdzi księgę wieczystą, porówna ją, aha, rzeczywiście tu jest właściciel, w dziale drugim ten, przeciwko któremu prowadzę egzekucję, wzywa dłużnika do zapłaty i daje mu czas czternaście dni na to, żeby spłacił dług.
Czyli najpierw sympatyczne wezwanie z czternastodniowym terminem.
Tak, albo jesteś dłużniku Janie Kowalski, spłacasz dług, albo uruchamiam egzekucję w stosunku do twojej nieruchomości. No i tutaj macie Państwo różne tam rodzaje egzekucji, z czego mogą być prowadzone, z, nawet z ułamkowej części nieruchomości, jeżeli nieruchomość jest współwłasnością. Kiedy...
Tylko warto, warto podkreślić, że do sprzedaży przedsiębiorstwa stosujemy te same przepisy, które stosujemy do nieruchomości.
Tak, to jest istotne. No, nawet ze statku <laughs> morskiego, tak? I tu macie Państwo przez sprzedaż przedsiębiorstwa lub gospodarstwa rolnego, to no, gospodarstwo rolne to jest wszystko zrozumiałe, ale przedsiębiorstwo przemysłowe mające zatrudniającego tysiąc osób, a będziemy stosowali ten same, te same, takie same przepisy, nawet te same, tak? No i to było tak w wielkim, wielkim skrócie pierwsza audycja dotycząca nieruchom- egzekucji z nieruchomości. Jak się Państwo domyślacie, będą następne. Dziękujemy pięknie. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.